Jeszcze słychać dzwonka dźwięk, strażak sam na miejsce mknie. Migiem wkłada płaszcz i kask, zawsze wszędzie jest na czas. Pomoże ci strażak sam, samochód lśni. Strażak sam robi wszystko za dwóch, sam to prawdziwy zuch. Ulicami naprzód gna, dla każdego uśmiech ma. Ktoś ma dziś kłopoty gdzieś, więc strażaku śpiesz się, śpiesz. Pomoże ci strażak sam, samochód lśni. Strażak sam robi wszystko za dwóch. Sam to prawdziwy zuch. Film z serii Strażak Sam. W wersji polskiej Jerzy Kramarczyk.
Dilys Price robiła zakupy w Newtown. Teraz wraca z dziećmi do domu.
Mamo, dlaczego nie mogliśmy wsiąść do autobusu przystanek wcześniej?
Bo tak jest taniej. Widzisz, synku, dzisiaj oszczędzasz, jutro masz więcej zabawek.
O, <laughs> jestem wykończony. Ja też.
Nie narzekajcie. Zresztą jesteśmy na miejscu. Szczęście, że kupiłam ten leżak na wyprzedaży. Wiedziałam, że może się przydać. O!
Niby komu? Chcę tylko wiedzieć, kiedy przyjedzie autobus. <laughs> Patrzcie.
Normanie? Co się dzieje?
Nic, na razie.
O, słyszę, że nadjeżdża autobus. <laughs> O, och, to sam nie Trevor. Byłam pewna, że... O!
Co się stało, mamo?
Oberwało się całe siedzenie.
Nic ci nie jest, mamo?
Szybko pomóż mi! No szybciej! Witam.
A!
Co my tu mamy? Czy to Dilys?
Oczywiście, że to ja! O! O!
<laughs> Rozpoznałem cię po stopach. Chodź, pomogę ci.
Dobrze. O! Właśnie czekaliśmy na Trevora i jego autobus.
<laughs> Jak go spotkam, to mu powiem. Muszę już jechać. Mam odebrać nowe krzesło dla komendanta.
Tylko powiedz Trevorowi, że na niego czekam.
Oczywiście, Dilys. Cześć, kochani. O, co się dzieje? Co jest? Oho. Chyba złapałem gumę. No tak, niezły kapeć.
Aha, to tutaj utknął Trevor. Witaj, Trevorze. Witaj, Samie. Właśnie minąłem twoich pasażerów, Dilys z dziećmi. Jakiś kłopot? Złapałem gumę, a nie mam lewarka. O, nie ma sprawy. Zdaj się na mnie. O. Zaraz znajdę, co trzeba. Jest lewarek, no i krzyżak. To wszystko. Proszę, podlewaruj, a ja pójdę po koło zapasowe. Dziękuję, Sam. Zawsze jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Masz rację. Zostanę z tyłu, dopóki nie ruszysz. Proszę, Trevorze. Łap! A gdzie? O! O! <laughs> Do 100 000 ognistych pożarów. Masz, babo, placek.
Jestem głodny.
Burczy w brzuszku mojemu skarbowi.
Która godzina?
O, prawie pora na kolację.
Tak, tak, prawie pora do łóżeczka. Pan Evans nigdy nie jest punktualny, ani jego autobus.
O, patrzcie! Koło!
Niedobrze. A gdzie reszta autobusu?
Przepraszam cię za to. To nie twoja wina. Tylko sęk w tym, że jak ja teraz zabiorę Dilys? Nie kłopocz się, zastąpię cię. Zabiorę zmęczonych do Pontypandy i przywiozę ci koło. Dziękuję. Do zobaczenia. O, tym razem to musi być pan Evans.
Wcale nie. To znowu wujek Sam. <laughs>
O! Sam? Widziałeś Trevora? Gdzie on jest? Otóż on... Prawdę powiedziawszy... Nie. Zatrzymała go wyższa konieczność. O, nie miał wypadku, prawda? O, biedny Trevor. Pewnie zjadł coś trującego. Mówiłam mu, żeby nie objadał się u Belli. <laughs> Nie martw się, Dilys. Podrzucę was, moi kochani, do Pontypandy Jupiterem.
Fantastycznie! <laughs> Wspaniale, wujku Samie.
Wspaniale, wujku Samie.
Brum, brum, brum! Wow, wow, super, mamo!
O, Saro i Jamesie, nie wierćcie się!
<laughs> Brum, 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 wow, wow.
Daj mi tę okropną rakietę! Sam? Jesteśmy w komplecie. <laughs> Dobrze, ale gdzie ja się wcisnę? Przesuńcie się, dzieci! Proszę bardzo, jest mnóstwo miejsca. O.
Wujku, a co to jest?
Nie, nie, normalnie niczego nie ruszaj. Sierżancie Cridlington, co jest powodem, że tak długo Sam nie przywozi mojego krzesła? Nie mam zielonego pojęcia. A może pan wie, szefie? Tam. Mam tego dosyć. Idę do Belli.
O. Bella wykorzystuje najspokojniejszą porę dnia w kawiarni na porządki. Podłogo mio, ja ciebie myję, moje kafelki błyszczą jak lód. Mamma mia, jaka piękna podłoga! Koza, co tu się dzieje? O, sama nie wiem, mamma mia!
Dziękujemy za podwiezienie.
No to cześć. O, trochę mnie wytrzęsło, ale dziękuję. Za co te podziękowania, strażaku Sam? Już melduję, szefie. Trevor Evans miał trochę pecha. Złapał gumę. Co mi tam guma? Gdzie moje krzesło? O, może chce pan zamiast tamtego to składane? Sprzedam panu za pół darmo. Nie mogę działać niekonsekwentnie. Kiedy zamawiam krzesło, to oczekuję krzesła. Przepraszam, szefie, ale...
Sam stara się tylko pomóc.
Uwaga, szefie!
O!
Co?
O!
O,
Komendancie Steele! Ojej, mamo!
to 100 tysięcy ognistych pożarów. To koło Trevora. O. Witaj, Sam. Masz koło? Tak, tak. Pewnie poznajesz. To to uciekające. Tym razem podam ci do rąk. Nie ma potrzeby. Piorun nigdy nie uderza dwa razy w to samo miejsce. No puszczaj, złapię je. <laughs> O, dobrze. Chwytaj, Trevorze. O, moja marynarka. Och nie. Przepraszam cię. Przyciąłem sobie marynarkę. O, Trevorze.
Jeszcze słychać dzwonka dźwięk, strażak Sam na miejsce mknie. Ktoś ma dziś kłopoty gdzieś, więc strażaku śpiesz się, śpiesz. Pomoże ci strażak Sam, samochód lśni, strażak Sam robi wszystko za dwóch.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa.
Sam to prawdziwy zuch.
Tłumaczenie i dialogi Grażyna Dyksińska-Rogalska. Reżyseria dźwięku Wiesław